Wielkie projekty rodzą się w Bytomiu. Tuż przy miejskim rynku swoją siedzibę ma Medusa Group, znana na całym świecie pracownia architektoniczna założona przez Przemo Łukasika i Łukasza Zagałę.
Ja jestem z Bytomia, z Knajfeldu, więc to było dosyć proste, przynajmniej dla mnie założenie, żeby wrócić z pracą w to samo miejsce, w którym się wychowywałem. I to było już kilkanaście lat temu, kiedy zobaczyłem dobrą lokalizację przy ulicy Józefczaka, przy Przechodniej. Miejsce, które miało rodowód poprzemysłowy. Wydawało nam się bardzo atrakcyjne z punktu widzenia działalności, którą prowadzimy, pracowni architektonicznej.
Studio realizuje projekty związane nie tylko z architekturą czy urbanistyką, zajmuje się także grafiką i designem, a realizacje pracowni z Bytomia były wielokrotnie nagradzane na konkursach w kraju i za granicą. Architektów przy pracy inspiruje między innymi sam Bytom.
Widzimy otoczenie i jakby w podobnym otoczeniu projektujemy, więc możemy to przenosić później jakby na projekty, które wykonujemy, a obecnie projektujemy w Łodzi właśnie w terenie zabytkowym. Może to nie jest to samo porównanie jakby do Bytomia, ale ta stara struktura i stara tkanka na pewno jakby jest do wykorzystania w sposób, który możemy w Bytomiu obserwować.
Medusa Group i Bytom to dla wielu architektów wymarzone miejsce pracy. Dla niektórych nasze miasto stało się także doskonałym miejscem do życia.
To już będzie no, czternaście lat w Meduzie. Zaczynałam w Gliwicach pracę w Meduzie, jeszcze na studiach. I do Bytomia mm, sprowadziła mnie Meduza i życie prywatne, bo równocześnie z przeprowadzką Meduzy poznałam swojego przyszłego męża, który jest z Bytomia. I tak moje drogi poprowadziły do Bytomia.
W tej bytomskiej pracowni zatrudnionych jest ponad dziewięćdziesięciu architektów i choć teraz z powodu pandemii koronawirusa zdecydowana większość z nich pracuje zdalnie, to tutaj obsługiwana jest większość projektów.
Tu w Bytomiu staramy się obsługiwać projekty, które często do niedawna były projektami poza Śląskiem, poza Bytomiem. Jeździliśmy do Gdańska, Warszawy, Wrocławia, Krakowa. Jeździmy stąd również do Nowego Jorku czy do Bangladeszu, ale od pewnego czasu udaje nam się również tutaj próbować realizować trochę mniejsze, ale równie ciekawe projekty. Ogród różańcowy przy Kościele Świętego Jacka na Rozbarku. W tej chwili rozpoczęliśmy inwestycje, nadzorować inwestycje osiedla Bolko koło ulicy Witczaka, więc cieszy nas to, że mamy blisko i możemy próbować brać odpowiedzialność za to, co się dzieje w naszym ukochanym mieście.
Coraz więcej projektów Medusa Group realizowanych jest także w sąsiedztwie Bytomia. To między innymi jedna z największych ostatnich inwestycji w Katowicach, czyli wieżowce K T W.